A więc cześć, siemanko, z tej strony PIONEQ, a w dzisiejszym odcinku dowiecie się o bardzo fajnym temacie. Oczywiście przypominam, że pięć łapek pod tym filmikiem, a jutro wlatuje kolejny. Że Fortnite zniknął z Google Play oraz App Store. Twórcy gry złożyli pozew. Ale jeżeli jesteście ciekawi, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do odcinka. A więc Fortnite znika z urządzeń firmy Apple oraz Google. Gra nie jest już dostępna ani w Apple Store, ani w Google Play. Z tego powodu przedstawiciele Epic Games postanowili pozwać dwie wielkie korporacje. Nie ma chyba drugiej tak popularnej darmowej strzelanki jak Fortnite Battle Royale. Ten tytuł w ciągu kilku lat zyskał status kultowego. Zagrywają się w niego miliony graczy z całego świata. Okazuje się, że do Fortnite stracili właśnie dostęp użytkownicy urządzeń od Apple i Google. Sprawa ma trafić do sądu. Osoby, które mają zamiar grać w Fortnite na P C-tach, Macach i konsolach, mogą czuć się bezpiecznie. Jednak brak Fortnite na urządzeniach mobilnych to ogromny cios dla potencjalnych miłośników gry, która polega przecież na tym, że można, która polega przecież na tym, że można w nią grać gdziekolwiek. Tytuł zniknął jednak ze sklepów obu firm. Dlaczego? Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Jak donosi portal The Verge, usunięcie Fortnite z Apple Store oraz z Google Play było kwestią czasu, przewidywaną przez ekspertów. Doszło do tego za sprawą najnowszej aktualizacji, w której pojawił się system płatności Epic Direct Payment. Producenci Fortnite z Epic Games za pomocą nowego sposobu płacenia postanowili ominąć konieczność uiszczania opłat przez pośredników z App Store i Google Play. Umowa między Apple i Epic Games mówiła, że producent musi przekazywać Apple Store'owi trzydzieści procent kosztów przychodu z gry, która znajduje się w sklepie. Implementacja Epic Direct Payment złapała więc umowę, co było powodem usunięcia Fortnite z bazy gier dostępnych na iPhone'ach i iPadach. A więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, możesz zostawić lajka oraz napisać w komentarzu od jeden do dziesięciu, a ja przypnę Ci serduszko. Więc trzymajcie się, do kolejnego.